Nie dawaj Szkocji, Czechy mocne. Dobra, wyjebałem Szkocję. Dobra, dobra, wyjebałem, wyjebałem. Mamy Belgia, Rosja na Belgię. Walia, Szwajcaria na Szwajcarię. Turcja, Włochy, że będzie powyżej półtora gola. Dania, Finlandia na Danię. Austria, Macedonia na Austrię. Anglia, Chorwacja, żeby strzelą. I Polska, Słowacja na Polskę. Walia ogra Szwajcarów. No mogą być kurwa remisy, mogą być remisy. No faktycznie to jest pie pierwsze mecze. A idziemy się w E T S-a chyba Keju przejechać, a jutro możemy w The Walking Dead zagrać. Turcja z podpórką. Dałem, że powyżej półtora gola będzie w Turcja Włochy. No może być, ja szczerze z tych, znaczy mi jebie ta Polska, Słowacja mocno remisem, kurwa, powiem wam, naprawdę mi jebie. Jutro z tym jest.